Proszę Państwa, już za chwilę rozpoczniemy dzisiejsze piłkarskie. Z miejsca, gdzie bije piłkarskie serce Hiszpanii, choć ci z Katalonii się ze mną nie zgodzą, czyli z Santiago Bernabeu. Witamy wszystkich fanów futbolu najwyższej próby. Już za chwilę mecz. A przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Pozostańcie z nami, bo za chwilę startujemy. Dziś rewanż półfinału UEFA Champions League. Ostatniej prostej przed finałem. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
Po pierwszym spotkaniu gospodarze są w dogodnym położeniu. Na jaką taktykę zdecyduje się trener? Czy poleci zawodnikom bronić skromnej przewagi, czy powalczyć przed kibicami o kolejne zwycięstwo? Oczywiście goście również mają plany na ten mecz, wierzą w odrobienie straty.
Real Madryt dostaje rzut wolny.
Cambio en el Madrid. Sale del partido con el 10, Modric. Entrará en su lugar con el 6, Camavinga.
Piłka z wolnego, posłana w szesnastkę. No, fatalnie teraz uderzył. Nie wiem, chyba źle podszedł pod piłkę. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Czy będzie remis? Aj, no teraz pech, tak niewiele zabrakło, żeby to wpadło.
Słupek, Tomku, 10 centymetrów różnicy i mielibyśmy gola.
Aurelien Tchouaméni. Uwagę mediów przed meczem skupił na sobie Kylian Mbappé. To od jego dyspozycji zależeć może wynik spotkania.
Od kogoś, kto zalicza się do czołówki ligowych strzelców, można oczekiwać tylko jednego gola, a najlepiej kilku.
Proszę Państwa, huknął jak z armaty. Aż szkoda, że obok bramki. Tak się powinno stopować ataki rywala. Znajduje tam Kylian Mbappé. Aj, to było naprawdę dobre, mocne uderzenie. Niewiele zabrakło. Mbappé teraz przy piłce. Udana interwencja bramkarza. Rzuca w okolice 11 metra. Niezbyt udana próba przerwania akcji. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Real może ruszyć z akcją.
Tchouaméni. Carvajal. Camavinga. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Rodrigo. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. I spalony. Sędzia dobrze to teraz odgwizduje. I Vinicius. Camavinga przy piłce. Teraz Vinicius. I Vini. Blokuje teraz bardzo groźny strzał.
Wreszcie okazja, aby objąć prowadzenie. Słychać, że docenili to kibice. Teraz tylko nie zmarnować szans.
Na Santiago Bernabeu mamy przerwę. Obie drużyny schodzą do szatni. Rozpoczęła się druga połowa na Santiago Bernabeu. Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. Czy zdoła to wykorzystać? Słupek! Gramy dalej! No, nieźle się zapowiadało, ale to już koniec. To bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. Mbappé będzie groźnie. Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Uwaga, uderza Mbappé! Oj, dobry pomysł. Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda. Następnym razem powinno się udać.
Widzowie czekają na strzał. I proszę, bramkarz był na miejscu.
Partido. Que esperen en el banquillo. Repetimos.
Pole karne, głęboko teraz.
Que esperen en el
Łatwy strzał, niewielkie wyzwanie dla bramkarza. Nie zdołali utrzymać się przy piłce.
Real coraz bliżej pola karnego rywali. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. Może być groźnie. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Eduardo Camavinga. Carvajal. Dani Carvajal. Federico Valverde. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Można było ten kontratak lepiej rozegrać. Stracona szansa. Piłka przekroczyła linię boczną.
Cambio en el Madrid.
Out.
Sale del terreno de juego.
No i będziemy mieli świeże siły na... To może być gol! Groźnie było. Dobra interwencja. Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to. Doczekaliśmy się. Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości.
Con el 9, Mbappé.
Rodrigo ma piłkę. Tak się powinno stopować ataki rywala. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Uwaga, strzał! To już koniec dzisiejszego spotkania.
Wchodzą do finału i należą im się za to gratulacje.